Jezus powiedział do ludu: nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało wydane za życie świata. Anioł Pański powiedział do Filipa: wstań i pójdź około południa na drogę, która prowadzi z Jerozolimy do Gazy, jest ona pusta. Pomijając już to, że w Ziemi Świętej południe to jest najgorsza pora, żeby się ruszać spod dachu domu. To jest zdecydowanie za ciepło. To duch, a to anioł pański jeszcze nie oszczędza Filipa i mu od razu mówi na wstępie: idź na tę drogę, ona jest pusta. Po co chodzić w południe na pustą drogę? Kiedy wertujemy Biblię, nasłuchując, co Bóg do nas mówi, to możemy odkryć, że historia zbawienia jest, jeśli nie utkana zy, to bogato przetykana takimi bezsensownymi poleceniami. Wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, z domu twego ojca, do ziemi, którą ci ukażę. Porzuć wszystko, co znasz, wszystko, co masz zbudowane, osiągnięte, ustabilizowane. Wyrusz w drogę. Jeszcze ci nie powiem teraz gdzie. Ukażę ci tę ziemię potem. Nie bój się wziąć do siebie Maryi, twojej małżonki. Z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Z kogo powinien pytać Józef, który nie ma jeszcze pojęcia o tym, że Bóg jest trójcą osób? Idź na drogę w południe, ona jest pusta.
Kiedy ostatnio usłyszałem, przyjąłem, poszedłem za takim bezsensownym poleceniem, żeby się przekonać, jak bardzo ono jest sensowne i jak bardzo jest owocne pójście za nim. To jakoś mierzy autentyczność naszej modlitwy. Nie siła emocji, które modlitwa w nas generuje. Nie jakieś piękno duchowych przeżyć, których doświadczamy przy okazji modlitwy czy udziału w liturgii, słuchania jakiejś konferencji, czytania jakiejś pobożnej książki. Nie. Wezwanie, którego ja bym sobie nie wymyślił, jest zbyt absurdalne, zbyt nie po mojemu, zbyt nie współgra z tym, na co ja mam ochotę, na co ja wyceniam swoje siły, możliwości. W dzisiejszej Ewangelii pada z ust Jezusa taka piękna obietnica: oni wszyscy będą uczniami Boga. Być uczniem Boga. Zobaczyć to, czego nie da się po ludzku zobaczyć. Być uczniem Boga, od Boga przyjąć widzenie rzeczywistości, rzeczywistości mojego życia. W pierwszym czytaniu widzimy Filipa, który odkrywa ucznia Boga w tym Etiopie, dworzaninie królowej etiopskiej. Tam w oryginale pada nie tyle słowo dworzanin, ile słowo eunuch. Eunuch królowej etiopskiej. W tamtych czasach, w tamtej kulturze bardzo często wysokie stanowiska na dworze królów, królowych zajmowali właśnie eunuchowie, a więc ludzie okaleczeni, ludzie, którzy nie mogli założyć własnego rodu, własnej rodziny, o której potęgę by się potem starali. Dlatego uważano ich za jakoś bezpiecznych, by ich dopuszczać do wysokich stanowisk. Człowiek, który za to, co osiągnął, co zdobył, zapłacił okaleczeniem. Słyszymy, że on wraca z Jerozolimy. Tam był oddać pokłon Bogu. Znaczy, że ten człowiek jest człowiekiem wierzącym. Etiopia jest dość daleko od Ziemi Świętej.
Podjął długą drogę tylko po to, żeby wejść do świątyni na pierwszy dziedziniec i się pokłonić. Nic więcej nie wolno mu było zrobić. Bo człowiekowi okaleczonemu w ten sposób nie wolno było wejść do ludu Bożego. Nie wolno mu było składać ofiar w przybytku. Do takiego człowieka Duch Święty posyła Filipa. Idź, przyłącz się do niego. Oni wszyscy będą uczniami Boga. Może tym czymś niemożliwym, absurdalnym, nie po mojemu jest takie widzenie jakiegoś człowieka obok mnie, które Bóg chce mi dzisiaj ofiarować. Jakoś przecież pokaleczonego. Takiego, który mnie się może wydawać odległym, obcym. Oni wszyscy będą uczniami Boga. Najpierw jednak decyduje się to, czy ja chcę być uczniem Boga. Czy ja chcę się od Boga czegoś nauczyć, coś od Niego przyjąć, coś od Niego usłyszeć, co może być w zupełnej sprzeczności z moim dotychczasowym widzeniem, oglądem, odczuwaniem. Oni wszyscy będą uczniami Boga. Amen.